Witajcie w poradniku, w którym pokażę Wam, jak drukować dwustronnie na urządzeniach wielofunkcyjnych, które posiadają funkcję automatycznego druku dwustronnego, zwanego inaczej duplexem, a będę to pokazywał na przykładzie ustawienia druku dwustronnego dla urządzenia wielofunkcyjnego Canon Pixma model MG5350. Na początku, aby zacząć drukowanie dwustronne, musimy otworzyć dokument, który chcemy wydrukować jako wydruk dwustronny. Dodam jeszcze, że drukowanie dwustronne bardzo dobrze nadaje się do drukowania prac licencjackich lub prac magisterskich lub innych dokumentów wymagających wydruku dwustronnego. Na początku, aby przystąpić do drukowania dwustronnego, otwieramy dokument zapisany w Wordzie, który chcemy wydrukować dwustronnie. Otwiera nam się okno Worda. W zależności od posiadanej wersji Office'a, czy to Office 2003, 2007, 2010, 2013, na pasku menu, gdzie pisze menu plik, narzędzia główne, w zależności od wersji, w wersji 2007 jest to plik, narzędzia główne, wstawianie, projektowanie, układ strony, odwołania, korespondencja, recenzja, widok. Klikamy na plik i wybieramy drukuj. Otworzy nam się okno drukowania, gdzie po prawej stronie widzimy strony, które będziemy drukować. Klikamy teraz właściwości drukarki pod nazwą waszej drukarki. W moim przykładzie jest to Canon MG5300 Series Printer. Klikamy właściwości. Otworzy nam się okno właściwości drukarki. Przechodzimy do zakładki ustawienia strony. Przed zaznaczeniem drukowania dwustronnego, jako rozmiar strony ustawiamy A4, jako orientację ustawiamy pionową, układ strony zaznaczamy rozmiar normalny, wyłączamy zaznaczenie przy automatycznym zmniejszaniu dużych dokumentów, które drukarka nie może wydrukować. Teraz zaznaczamy drukowanie dwustronne i pamiętajmy, by zaznaczone było drukowanie automatyczne. Klikamy teraz konfigurowanie obszaru wydruku i tutaj zostawiamy domyślnie zaznaczone drukuj w rozmiarze normalnym. Klikamy OK. Jako zszywany bok ustawiamy długi bok lewa i klikamy obok określ margines. Możemy tutaj ustawić margines od 0 do 30 mm, czyli 3 cm, w zależności od wymagań dla dokumentu, jaki chcemy wydrukować. Klikamy OK. Liczbę kopii, czyli liczbę kopii zostawiamy domyślną. Teraz tylko wystarczy kliknąć OK i potem kliknąć OK. Następnie drukuj i drukarka przystąpi do automatycznego drukowania. Po wydrukowaniu jednej strony, pierwszej strony, drukarka automatycznie pobierze sobie tą samą stronę i wydrukuje jej tylną część. W ten sposób przedstawiłem Wam ustawienie druku dwustronnego dla urządzenia wielofunkcyjnego na przykładzie urządzenia wielofunkcyjnego na podstawie ustawienia druku dwustronnego w urządzeniu wielofunkcyjnym Canon Pixma model MG5350.